Siemanko widzowie, dzisiaj odcinek ze Stumble Guysów, zaprosiła mnie ponad cztery osoby, no to pięć. E, przyjmiemy sobie e, pyk, daj mi U W sześć dziewięć, pyk, coś tam, coś tam, pyk, player i player. Dużo już zaproszeń mam, zobaczcie widzowie już ile mam znajomych tutaj. No dużo osób mnie zaprasza, dziękuję bardzo, tutaj macie mój nick, możecie mnie zaprosić. Ja przyjmuję wszystkich. Dzisiaj taki niespokojny odcinek. Mm, oczywiście. No bo w sumie nie ma takich odcinków, gdzie się jakoś mega dużo dzieje, ale no, wcześniej się może coś stać. Yy, zauważyłem, że usunęli mister Beasta. Mapkę niestety, ale dobra. Zakręćmy standardowo kołem. Tutaj yy, usuwam ludzi, którzy mnie spamią, więc nie spamcie proszę. Jeśli widzicie, że jestem obecny, to znaczy, że nagrywam odcinek. No i mamy duplikat. A nie? Nie mamy? Okej. To nawet fajnie w sumie, że nowy skinek zbieram. Dobra, zakręćmy jeszcze kołem y, takim zwykłym, gdzie nie ma mitycznych pięćset, pięćset gemów i tak dalej. No dobra, będzie chyba duplikat. Ja go mam czy nie? Tak. Duplikat. Oczywiście w sumie się cieszę, bo możemy na to zbierać. Dobra, mamy misję do odebrania. Zaraz będą kroki. No dobra, zagrajmy sobie kosmosa. Kosmos mapkę. E, nie wiem, czy to jest ta, co grałem kiedyś, czy to jest inna. To jest ta sama? Czekajcie. Nie, to jest jakaś... Kurczę, to ja to, to ja nie znam. To ja nie znam mapy, okej. No to grałem ją pierwszy raz, więc widzicie tak naprawdę na żywo moją reakcję. What? Okej. Dobra. Nie! U F O! Wow! Dobra, te boosty można naprawdę wykorzystywać, prawdopodobnie. Patrzcie, jak, jak to boostuje. No dobra, nie jestem dobry w tą mapę. Gram pierwszy raz. Wybaczcie mi. Wow! Nie, on to boostuje strasznie. Widzicie tego boosta? Kurczę. I od nowa. Mega. A gdzie są checkpointy? Halo! Zapomnieli o checkpointach chyba. Dobra.
Nie będzie. Jeszcze ktoś mi wysłał zapro. Yy. Tam jest U F O. Dobra. Lecimy do kolejnego U F O? Nie. No chyba nie. Fajna gra. Zamiast wybić mnie, to nie wiem. Wywaliło mnie dosłownie za tyle kilometrów, że nie wiem. O! To U F O mnie uratowało. Miało mnie cofnąć, a uratowało. Mega. Dobra, G G's. No, chyba G G's. Chociaż? Chociaż? Może jeszcze nie. Jeszcze tylko dwie osoby. Dobra, G G's. Dwie osoby tam były. No, grałem pierwszy raz, więc nie, nie znam tutaj dokładnie tej mapki. O! Zagraj w tylu grach wydarzeń. Okej. Ale szybko będą się teraz zbierać te Mister, Mister Beast Coiny, więc zagrajmy sobie jeszcze raz. I jeszcze raz. Ja tak będę sobie oczywiście, widzowie, grać też poza odcinkami. Wybaczcie mi. No ale nie będę nic odbierać. Będę odbierać rzeczy na odcinkach. Więc jeśli... Albo otwierać. Jeśli... Chyba nigdy jeszcze na odcinku, na każdym odcinku otwierałem koło. W sensie kręciłem kołem. W sensie na jednym tam nie kręciłem, bo e, testowałem muzyczkę, myślałem, że słychać muzyczkę i mnie, a było słychać mnie, jakbym był na miejscu księdza w kościele. No więc nie mogłem tego wrzucić, a plus jeszcze muzyki nie było słychać, więc wiecie. Się teraz do osób religijnych. To nie jest obraźliwe, okej? Okej. Tu teraz będzie pewnie głośno o tym, że da się tu wskoczyć. Ale to mnie fartownie wybiło. To miało mnie wybić jakoś gorzej, a wybiło mnie na lepsze. Jeszcze raz mnie zaprosisz, to nie wiem, co ci zrobię. U F O uratowało mi życie? Tak, U F O uratowało mi życie. No mega. To miało, miało mi przeszk- to U F O miało mi przeszkadzać, a nie ułatwiać. No w sumie. Ja tam nie narzekam. O, no i znowu U F O. Dzięki. Ja te U F O lubię. Nawet jeśli chce to U F O mnie zabić, to i tak je lubię. <laughs> No co to jest? Co, nie można emotki robić? To U F O mnie w ogóle zniszczyło. Dawid Pro. Chyba Dawid... Chyba Dawid Afk Pro. Chrikue. Dobra.
Pozdrawiam losową osobę. Messi dwa pięć siedem osiem, pozdro. Ja sobie odbiję kauczucha. Dobra, jestem. Serio, widzowie, kocham tego kauczucha. Nazywam, nazywam go Nie interesuj się. No serio, tak ma na imię, nazywa się on Nie interesuj się. A drugi się nazywa Stefan, a drugi Nie interesuj się. Ale się śmiał, że tak go nazywałem, ale dla mnie to jest normalna nazwa dla kauczucha. Ja bym bardziej się śmiał z tego, że w ogóle ktoś nazywa kauczucha, a nie z nazwy, ale no omijmy ten fakt. Że nazywałem kauczucha Stefan. Mega. And now I get it when it's stupid. And now I get it when it's stupid. Co? Dobra. Te U F O mnie wybije. U F O! Kurczę. Ja muszę drugą ręką przyjmować. No nie gadaj, że przez U F O umrę. Okej, jednak nie lubię cię, U F O. U F O, nienawidzę cię. U F O, no! Powinien usunąć te U F O. Niektóre. O te tutaj U F O. O dobra, jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak, dobra, jednak nie, nie, niech zostanie jednak, cofam to, co powiedziałem. Tamci w ogóle idą bokiem. Okej, papa U F O. Nie, to U F O mnie nie lubi. No aha. Ktoś jest przy mecie? Nie. Nikogo nie ma tam. Dawaj. Jeden. Nie! Nie! Kurczę, już leciałem. Okej, czyli trzeba od boku chyba. Dobra, widzowie, odbieramy. Boże, ile misji! Co jest? Hej! Nice, mamy ten. Emotki banana. W sensie kroki. A jakie ja mam teraz założone? Aha, ja mam te. A te jak wyglądają? Aha, ha, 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 ha. A to? To wygląda mega fajnie, ale no sorry, ale banany do mnie bardziej pasują, bo moja ksywa to Alan Banan. Powinienem grać bananem w sumie. Właśnie się skapnąłem. O, jest em... Free Epic? Free tak naprawdę legenda, nie? Czekajcie, zobaczmy, jak wygląda ta legenda. To jest golem. To jest legenda. To jest ten skinek. No taki, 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 tak średnio bym powiedział. A to? Dobra, krowa. Zobaczmy, jak wygląda epicka krowa.
Ten skinek jest... Proszę Państwa... Nie interesuj się. Dobra. Nie wiem, gdzie on jest. Mam to gdzieś. Idę odbijać kauczucha. A i przepraszam, że mnie nie było jakiś czas na YouTubie, a dokładnie to jeden dzień. Byłem u kolegi na nocce. Nie wiem, czy słyszycie tego kauczucha, jak nie, to przepraszam. A sobie rywam robię w tym momencie. A! Nie, mój kauczuch! Kauczuch? No chyba nie. Dobrze, ten skin jest wycenzurowany. Kauczuch mi ucieka. Kauczuch, stój bez ruchu. No wiecie, wy rozumiecie to, że nawet kauczuch mnie nie lubi? No co jest? Mogę skakać? Chyba nie. Oczywiście, raz skaczę, raz nie skaczę. Fajna nowa klawiatura, pozdro. Nie. Jakbym wpadł do laserów, to bym się zestrał na odcinku. Nie zestrał się challenge. Pomysł to jakiś jest. No chyba nie. Dobra, idę do U F O, ryzykuję. Dobrze, zaryzykowałem. Dobra, za pierwszym. Bokiem podobno się leci. W sensie bokiem podobno jest najszybciej. Jak ludzie już to przeszli, ha? No i tak to bym jeszcze tam szedł, nie? Bokiem? Dobra, bokiem jest O P. I umarłem mega. A teraz pewnie pojawią się na YouTubie jakieś triki. Racha Pux, pozdrawiam, bo masz mojego ulubionego skina. Fajny skinek player. Dominik Z.
Jakbyście nie wiedzieli, czemu się wkurzam, to przez tego gościa, który wysłał mi już chyba w tym odcinku po raz dziesiąty wysłanie zaproszenia. Jeszcze raz wyślę, to po prostu usuwam. Pamiętajcie, nie spamcie, jak jestem offline, online. Ja muszę... Ja nie mogę grać przez takich ludzi, no. Przestanę zaraz dodawać was do znajomych. Dobra. Jak teraz nie wyślę zaproszenia przez cały filmik ten gościu, to kupuję karnet. Kupuję karnet, jeśli nie wyślę zaproszenia, to kupię karnet. On teraz w sumie chce, żeby wysłał. Nie chcę kupować karnetu. Hej. Typie, wyślesz? Bo ja nie chcę tego karnetu, ja sobie żartowałem, to, to był taki żarcik, <laughs> hehehe. No weź. Jak nie chcę, to wysyłasz, ale jak nagle powiedziałem, że karnet kupię, to nagle nie wysyła. Oczywiście tylko dla kontentu, ale wiesz, o co mam. Ja po prostu nie chcę, żeby on wysyłał. Się chce, ale nie chcę jednocześnie. Widzowie, wszystko w jego rękach. I bo on może po prostu chce być na odcinku, nie wiem. No jak tak, to mu się udało właśnie... Hmm, chyba właśnie przez niego kupuję karnet, widzowie. Bo ten odcinek... Ja moje odcinki trwają dwadzieścia minut, taki typowy odcinek. Ja nagrywam dwadzieścia minut każdy odcinek około. Mordeczko, wyślesz zapru? O, na finał Laser Dash, no to G G, chyba wygrałem. A czemu? Bo ma serduszko Essa. Ja się wyciszam, bo ja nie umiem w to grać, więc... Ha! Nie kupuję karnetu! Ha! Essa. Dzięki. A ja właśnie przez niego nie kupuję karnetu, możecie mu podziękować. I zostawiliście dużo łapek też.
O, o. O, o. Widzowie pewnie teraz są źli na niego, nie? Fajny content był z tego był. Wydałbym pierwszy raz pieniądze na widzów. Ale nie! A, jeszcze go usunę, okej. Pamiętacie, on już mi wysłał chyba z dwunasty raz? Możecie policzyć, nie wysycie, nie wyślecie mi komentarza i tak i tak. Bo oczywiście mam wyłączone komentarze. Czemu? Bo co każdy odcinek bym dostawał hejt. Zapewne. Wróć jutro po nowe misje, okej. Nie wiedziałem. Otwieramy. Proszę. Proszę, do mister Beasta z maską. Proszę. Błagam. Nie do małpy, no ty... Dobra. Uff, już wolę do tego mister Beasta niż do małpy, bo do małpy jakby było, to nie wiem, co bym zrobił. Okej. Zagrajmy. E, zmień. Jeśli usunąłem tego typa. Dobra, usunąłem tego typa. Dobra. Gram jeszcze raz, a ja sobie podbijam. Asymyry. Czas na asymyry. I. I. Dobra. I. I. Mój kauczuk się odbija po całym pokoju, nie pytajcie. Jeśli nie słyszycie, jeśli nie słyszeliście asymyry, to przepraszam, to nie moja wina, to wina kauczucha, bo, to, bo się tak słabo odbija. To jest cicho. W sumie kauczuk jakby się odbijał bardzo głośno, to też by nie było za dobrze. Bo ja dosłownie jak idę do kolegi, to nim odbijam. Więc by go, nie chcę, żeby było, było słychać na całą ulicę. Bo sąsiedzi kolegi, bo sąsiedzi, są, bo sąsiedzi kolegi by, no. Chyba nie. To serduszko, jaka emotka jest spoko. Słowa mojego kolegi. Mi się nie podoba. Ja mam te serduszko tylko do tego, bo to była pierwsza tak naprawdę taka emotka. Um, to było jeszcze za, za czasów, gdzie no nie było piąchy tej takiej mocnej, nie było wślizgu. Za czasów tego, jak była wersja E, trzydzieści osiem? Pierwsze wersje. Pierwsze wersje. No, to była, pier to była pierwsza taka emotka, wiecie. Ekskluzyw. Gdybym, e, gdyby była piącha zamiast serduszka, no to miałbym serdusz, e, piąchę, no proste, proste do zrozumienia. Widzowie, po tej rundzie kończę. Bo ile można nagrywać? Jak nagram godzin, godzinny filmik, no to będę mieć z tego dwa wyświetlenia. A nie mogę oddychać, jak ciągle mówię. Zdałem sobie sprawę z tego. Ten filmik pokazuje mi, ile już żuję tą gumę. Żuję gumę już dwadzieścia dwie minuty. Skąd wiem? Bo zacząłem ją żuć trzy minuty temu. Wcale to nie było do spodziewania się. W sensie to nie było jakieś, nie wiem, ciężkie do zrozumienia. No i mikro odpada. Mikro, fajne mikro. Chyba mikro to ty masz w Minecrafcie. Uuu! A S M R time. Moja mama robi lepsze A S M R z kotletów niż ja kulką. <laughs> Ale fajny skinek, automat. Też chcę. Widzowie, wiecie czemu ja nie chcę kupować tego karnetu? Bo wolę poczekać na karnet z ślizgiem. A potem ja się dziwię, że mi klawa nie, klawiatura nie działa. Nie wiem, czy ja chcę piłkę. Ja nie, ja nie chcę tego karnetu kupować. Tylko z powodu tego, że tak naprawdę jest piłka, a ten, a nie wiem, czy zdążę zrobić cały karnet. Nie, wiecie, o co chodzi. Na ty typie na głowę skacze. Kurde! Co jest? A. Dziękuję. Stumble Guys było takie uprzejme, że specjalnie dla mnie szybko stworzyło bug. Bug. Jak coś to bug, to chodzi o błąd gry. Chodź tu. Dobra, ryzykuję. Opłaci mi się to? Opłaci mi się to tak jak tamto wtedy. Ej, jakbym teraz nie skoczył, to nic by się nie stało. Kumacie? trzysta I Q Alan. A czego się spodziewaliście? Jakie odpowiedzi? I tak by się nic nie stało. O kurde. Oto mamy przesrane. O nie, nie mamy, dobra. Łatwo. A S M R time. Sorry, że mówię A S M R. A poczekajcie, wezmę cięższą kulkę. Może teraz będzie słychać.
Aha. Na początek gry to. Na półfinał to. Na finał to. No, fajnie jakby było, gdyby Block Dash był na finał. Ty mi pomógł, dzięki. Adhur mi. Dobra, widzowie. Wyprzedziliśmy go. Kogo? Adhur mi. Mi to przypomina jedno słowo. Otwórz mi. Co wy się spodziewaliście, że ja powiem jakąś zboczoną rzecz? No, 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 ja nie jestem zboczony. To wcale nie jest dlatego, że, nawet, że nagrywam content. Tak pewnie już bym przeklnął z piętnaście ra- dwadzieścia razy, ale z racji tego, że nagrywam odcinek, nie przeklnę ani razu. Mnie wkurza to, że jak przeklnę, no to cały odcinek tak jakby leci do kosza, nie? Wiecie o tym. Jak to ciężkie życie youtubera. Nie można przekląć, nie można mówić, nie można się zesrać. Zaraz. Dobra, bo ten odcinek ma dwadzieścia trzy minuty, ja się żegnam. Ja się z wami żegnam, widzowie, powbijam karnet. Czekajcie. Dobra, myślałem, że jesteśmy na koło bestii. Ja sobie to porobię tak do ostatniego, żeby nie było kontentu. Nie żartuję. Eee, przyjmę sobie tego. Przyjmę sobie tego. Przyjmę sobie tego. I nie chce mi się dalej. To by było na tyle, widzowie. <clears throat> Cześć.